Lucky Luke, tak mnie nazywają. Mój rewolwer nie daje za wygraną. Luke, Lucky Cowboy, co trafi zamiast konia Kawasaki.
Witam wszystkich serdecznie. W dzisiejszym, w dzisiejszym odcinku poszukiwania wykrywaczem metali, rzeczy współczesnych, śmieci i złomu. Mam zlecenie na dwa małe kawałki takie do przeszukania. Zapraszam do oglądania. Sprzęt mam włączony, słuchawki też mam na uszach. No i przy, przystępuję do poszukiwań. Dużo jest sygnałów, bo już tak wstępnie przeleciałem. Sygnał na sygnale, kupa złomu. No dobra, nie wiem, czy wspominałem, szukam rzeczy współczesnych, śmieci i złomu. Dobra, do pierwszego sygnału. Pierwszy gwóźdź, sygnał pięć. Nic ciekawego na razie. Dobra, do następnego sygnału. Sygnał cztery. Nie wiem, co to było. Może to był gwóźdź, a może i nie. Chyba pręt. Dobra, do następnego sygnału. Włączam się. Tak, ze względu, że jest sygnał w sygnale, to wziąłem tak pointerem przeszukuję, nie? No i tak, trafiło się to. Gwóźdź, papniak, nie wiem, jakiś kawałek dziobąga. I teraz podkowa wyszła. W całkiem dobrym stanie. Dobra, jak coś będzie jeszcze fajnego, to się włączy. Do następnego sygnału. Jak to na wykopkach spotkałem Magdę. O, jest tutaj.
Jestem dżdżownica Magda.
Proszę bardzo, niech idzie. Tak. Aktualizacja mam tak. Dwa papniaki, kawałek drutu. I oczywiście, jak to na Mazowszu, węgiel w ziemi. Pozdro dla, dla Artura z Kaniowa. On też tego węgla ostatnio całą siatkę na, nazbierał. Dobra, za chwilę się włączę. Dobra, to jedno miejsce pointerem przetrzepałem i tak mam gwózdków trochę, papniaków, dalej węgla, jedno szkło, no i nic konkretnego. Takie tam poszukiwania śmieci. No dobra, co, teraz wezmę wykrywacz i tak większych elementów tu poszukam. Dobra, do następnego sygnału. Włączam się, bo mam ciekawy sygnał. Koło dwudziestu. Przed cewką. Dobra, wykopię, wam pokażę. Dobra, wykopałem ten sygnał. Znaczy to ciężko to nazwać sygnałem, bo to było wiele sygnałów w jednym miejscu. Kupa złomu. Tak, to, to, to jakiś zębatka od czegoś. Raczej nie od roweru. Chociaż może, nie wiem. No i co? Kupa gwoździ, kupa blachy, jakieś tam pierdoły. Dobra, idę w te drugie miejsce.
Włączam się. Miałem taki mocno dzwoniący sygnał. Jeszcze w tym samym miejscu, co mówiłem wam, że idę gdzie indziej, ale jeszcze zostałem, tak machnąłem trochę wykrywaczem. Zobaczcie, to jest miedziane. Ułamne, o, widzicie? Albo nie, mosiężne chyba. Chyba mosiądz. No i fajny jest mosiądz. Dobra, do następnego sygnału. Dalej w tym samym miejscu, co była ta blaszka mosiężna. Niekończąca się odpowieść. Nie wiem, to chyba jest z pieca kawałek rusztu. Dobra, do następnego sygnału. Podsumowanie tamtego miejsca. Wyszedł jeszcze taki lemierz gruby. I taki ring to nie pokazywałem wam. No tyle jest. No powiem wam, że to, to waży. Waży, nie wiem, ze trzy kilo. No i te mosiężne jeszcze kawałki wychodziły tej tacy czy czegoś takiego, nie wiem. Dobra, biorę się za drugie miejsce. Jak coś będzie, to się włączę. Dobra, jadę z płytkimi sygnałami na razie. Tak mam jakąś podkładkę. Oczywiście kawałek węgla, jakąś tam nakrętkę zerwano, kawałek blaszki. Drucisława. Nie wiem nawet jaki sygnał wam powiedzieć, bo jak jest tak coś w kupie, to to dzwoni różnymi sygnałami. Dobra, do następnego sygnału. Dobra, ten sygnał wam pokażę. A coś słabo widać na monitorze. Czekajcie, stanę tak może z lewej ręki. Czym coś zasłonić. O, teraz widać. Widzicie? Taki dość wysoki. Dobra, wykopię, pokażę. Ech, no i piękny sygnał okazał się być kapslem. Wygraj z kasztelanem. I co? Wygraliśmy coś? Nic nie wygraliśmy chyba. Graj dalej. Widzicie? Graj dalej. To gramy dalej. Do następnego sygnału. Włączam się. Miałem taki ładny sygnał, dziewięćdziesiąt parę. Głębszy. Dziurę wykopałem i okazało się takie kółeczko. Dobra, do następnego sygnału. Dobra, włączam się. Wykopałem sygnał. Pokażę wam to jakoś. szesnaście. Taki przyjemny dla uszu. Dobra, zaraz wam pokażę co to. No i mam ten sygnał. Kawałek śrubki urwanej. Nie patrzyłem co to za metal. Ale to po wierzchu to tak plastikiem pokryte jakby. Dobra, do następnego sygnału. Tu jest mniej fantów w tym miejscu. Włączam się. Gnębię jakąś dziurę. Tutaj jest złom jaki znalazłem. Tam podkładki pierdoły, ale to mniejsza z tym. Tu mam coś ciekawego. Jakąś monetę.
O, tutaj widać jakieś daty, dwa tysiące osiem. Czyli będzie współczesna, ale zobaczcie, z tej strony to nic jej nie widać. Tak, wydaje mi się, że to będzie pięć groszy. Chociaż nie jestem pewny. Dobra, później doczyszczę tą monetę, to wam powiem, co to było na podsumowaniu. Dobra, do następnego sygnału. Takie zbiorowe małe podsumowanie chwili. Tak, tu jest kawałek linki aluminiowej, ale mocno utlenione. Jakiś kawałek sznurka. To, to taki plastikowy guzik, ale to do śmieci. No, parę gwoździ, parę nakrętek. To to jakieś zabezpieczenie od przyczepy wygląda. Ale zardzewiałem mocno. Dobra. Do następnego sygnału. I raczej będę kończył. Tak, ostatnie chyba podsumowanie. Jeszcze tak może wykrywaczem przelecę. Z grubsza. Jakieś dwa gwoździe. To jest plastik chyba. I folia. Dobra, do zobaczenia na podsumowaniu. Witam na podsumowaniu. Węgla dużo się nazbierało. Tak, tu jest ten mosiądz, co wam pokazywałem, ta misa. Tu jest trochę aluminium. A, i te pięć groszy. Już wam pokazuję, o co chodzi. Tak. Czyściłem je, ale okazało się, że ono jest całkowicie zdarte. Tutaj widać orzełka. O, tu się ładnie doczyściło, nie? A tu jest całkowicie zdarte, także pójdzie do mosiądzu chyba. Nie wiem, czy to przyjmą. Tak, złom. Najfajniejszy fant to chyba ta podkowa dzisiaj. O, piękna podkowa. No i co, trochę tych drobniejszego złomu. A, i ważenie zaraz będzie. Tak, węgiel idzie do węgla, śmieci, nie pokazywałem, są śmieci, idą do śmieci i wlatuje waga. I tak jak mówiłem, wlatuje waga, którą wygrałem na kanale Flaming Recycling. Pozdro, Flaming. Włączam wagę. I mam taki sam kubełek jak tamten ze złomem, także taruję go. Kubełek starowany. Wjeżdżają te pachruście. Pachruście jest prawie kilogram. Ładujemy resztę. Zobaczcie. Niby słaby wypad. Trochę śmieci. A ja mam dwa kilo siedemset trzydzieści gramów. Nie wiem, po ile jest gruby. Ostatnio cienki był po siedemdziesiąt groszy. No to niech gruby będzie po osiemdziesiąt. To mam za ten złom dwa złote osiemnaście groszy. Tylko tak, podkowa nie idzie na złom. Nie, nie, podkowę odkładam. Dobra, dodaję to.
To zlatuje z wagi. Aluminium mix. A, tara jeszcze. Sorka. Tara. Aluminium mix, bo tego do linki nawet nie wrzucę. Nie wiem, jest. Nie wiem po ile jest. Po pięć czterdzieści chyba. Nie jestem pewny. cztery grosze. Dodaję. Ale głównie to o ten mosiądz mi chodziło, nie? Ile tego mosiądzu będzie? Mosiądzu jest sto dwadzieścia osiem, mosiądzu jest sto dwadzieścia osiem gramów. Po dziewiętnaście złotych, załóżmy, że nie wiem dokładnie ile jest w tej chwili, to jest dwa czterdzieści trzy. Dodaję i mam cztery złote i sześćdziesiąt pięć groszy za ten wypad. Zapraszam do łapkowania, komentowania, subskrypcji i co? Do zobaczenia na następnym odcinku. Cześć!